Zawodnicy Falubazu Zielona Góra nie mają w tym sezonie zbyt wielu treningów, wspólnych treningów. Trener Rafał Dobrucki postanowił jednak zrobić wyjątek i dzisiaj wszyscy młodzi zawodnicy oraz kapitan Piotr Protasiewicz wspólnie trenują na hali w Drzonkowie, sprawdzają swoje umiejętności piłkarskie. Razem z nimi okazuje się jest także m.in. Kacper Rogowski. Zobaczmy, prześledźmy wspólnie, jak poczynali dzisiaj zawodnicy Falubazu Zielona Góra.
Połączyliśmy kilka elementów dzisiaj, bo mieliśmy długie szkolenie, spotkanie z psychologiem, z treningiem, trenerem mentalnym, tak to się fachowo nazywa. Do tego trening, w związku z tym, że większość zawodników się zjechała i korzystamy z tego również razem na treningu.
Pan na obozie w Harrachowie się oszczędzał, ale dzisiaj widzę przebrany na sportowo, więc Rafał Dobrucki również troszeczkę pobiega za piłką.
No delikatnie, niestety stara kontuzja kolana nie pozwala mi tutaj się w pełni jakby rozwinąć i ćwiczyć z chłopakami, ale staram się trochę poruszać i dotrzymać im towarzystwa i staram się dotrzymać kroku, co ciężko.
Piotr Protasiewicz, dla którego piłka nożna to chyba poza żużlem sport najważniejszy w życiu.
No, chyba nie, ale bardzo lubię w piłkę grać.
No pan, z tego co wiem, gra także półamatorsko w Pucharze Zimy i także w szóstkach i to z całkiem dużym powodzeniem.
No, bez przesady, jestem w dobrej drużynie, lubię grać z zawodnikami bardzo dobrymi. Ja po prostu dla przyjemności tam biegam, czasami się uda coś tam strzelić, ale...
Oj, nie, niech pan nie będzie taki skromny.
Nie, ja jestem bardzo świadomy swoich umiejętności piłkarskich, dlatego tak mówię, jak jest. Potrafię szybko biegać, ale są dużo lepsi ode mnie i z przyjemnością gram z takimi zawodnikami.
Dla mnie jest to jedna z form przygotowań też. Za parę dni jadę też do Włoch <laughs> pojeździć na kartingu, później jest motocross, także no niestety musimy gdzieś tam w tych treningach włączyć rywalizację i jest nieuniknione. Uważam, że siedząc w domu niestety kondycji ani jakiejś tam szybkości czy zwinności nie będzie.
Kacper Rogowski, miło cię po raz kolejny widzieć. Trening piłkarski dzisiaj przed zawodnikami Falubazu Zielona Góra, że ty piłkę kochasz, no to nie mogło cię tutaj zabraknąć.
No tak, jakby mam okazję się spotkać tutaj ze wszystkimi, z całą drużyną i wczoraj tak jakby zostałem zapytany, czy miałbym ochotę. Powiedziałem, że nie ma sprawy, że jeśli czas mi na to pozwoli, to z przyjemnością sobie pogram, a udało się. No i teraz czekamy na trenera, żeby wejść na salę i pograć.
Kacper dał się już poznać jako znakomity piłkarz i na pewno dzisiaj będzie punktem, mocnym punktem swojej drużyny.
Stęskniłeś się tak po pierwsze za kolegami z drużyny?
No tak, no z Patrykiem, z Adasiem, z Remikiem i z Aleksem się widujemy dość często, z panem Piotrem też widuję się w warsztacie czasami na stadionie, no ale no tak, no dawno się nie widziałem, więc będzie to okazja do miłego spędzania czasu ze sobą.
Przed tobą teraz w najbliższy weekend studniówka, czy to taki trening kondycyjny przed tą imprezą?
No tak, kondycyjno-wytrzymałościowy można powiedzieć. Dzisiaj jeszcze mecz jest, także też jakiś trening na pewno, może coś podpatrzę, jakieś, nie wiem, ruchy na boisku, ale no tak, mam studniówkę sobotę, pozdrawiam Edytę, moją partnerkę na tą sobotę, więc no tak, jest studniówka, mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić.